Wyobraź sobie następującą sytuację. Z powodów zdrowotnych jesteś przykuty do łóżka i wymagasz stałej opieki w placówce medycznej. Należy pamiętać, że zawsze, bez względu na porę dnia, istnieje prawdopodobieństwo wybuchu pożaru. Może to oznaczać konieczność ewakuacji całych oddziałów szpitalnych. Ewakuacja pacjentów wraz z łóżkami nie jest dobrym rozwiązaniem, gdyż może doprowadzić do blokady na drodze ucieczki. Dlatego znalezienie praktycznego i prostego rozwiązania tego problemu jest niezbędne. W przypadku zagrożenia ważne jest, aby pracownicy ochrony i służby ratownicze mogły działać natychmiast. Mata S-CAPEPOD jest umieszczona pomiędzy ramą łóżka a materacem na stałe i dzięki temu jest gotowa do użycia w każdej sytuacji i w kilku prostych krokach. Zabezpieczenie pacjenta należy zacząć od umocowania klap znajdujących się po obu stronach materaca. Dłuższą stronę mocujemy do krótszej za pomocą bardzo mocnych rzepów. Następnie mocujemy klapę znajdującą się u stóp łóżka. Zwalniając długi pasek holowania, można w prosty sposób odwrócić pacjenta i zsunąć go z łóżka. W przypadku cięższych pacjentów lub pacjentów z urazami głowy lub pleców wskazane jest, aby podczas tej czynności używać również paska umieszczonego po stronie głowy. Ważne jest, aby zsuwanie pacjenta z łóżka rozpocząć dopiero w momencie, kiedy pośladki pacjenta znajdują się na krawędzi łóżka. Umożliwi to płynne i łagodne przeniesienie ciała pacjenta z łóżka na podłogę bez szkody dla jego zdrowia. Mata S-CAPEPOD pełni w tym momencie funkcję swoistego kokona ochronnego. Pacjenci nie są zabezpieczeni za pomocą taśm lub pasów, które są niewygodne i mogą spowodować obrażenia ciała podczas ewakuacji po schodach. Mata S-CAPEPOD umożliwia sprawny i prosty transport pacjenta przez klatki schodowe. Gdy jest wystarczająco dużo miejsca, pracownicy opieki mogą nawet użyć maty S-CAPEPOD jako sanek, które w bezpieczny i bardzo szybki sposób zsuną się po schodach. Działanie to jest oczywiście bezbolesne dla pacjenta. S-CAPEPOD przywiązuje ogromną wagę do bezpieczeństwa swoich pacjentów. Ewakuację każdego pomieszczenia można przeprowadzić w ciągu 60 sekund. Ponadto umieszczona pod materacem mata S-CAPEPOD nie powoduje dyskomfortu, nie uciska pacjenta. Poza tym łatwo ją wyprać. Wreszcie, jak pokazano w tym filmie, mata S-CAPEPOD jest szybkim sposobem ewakuacji pacjentów przykutych do łóżka. Z tego powodu wielu ekspertów do spraw bezpieczeństwa rekomenduje matę S-CAPEPOD jako skuteczną metodę ewakuacji.